Dzisiaj rozmawiamy z Beatą Golisowicz. Witaj, Beato.
Witam.
E, chcieliśmy porozmawiać o tym, co się dzieje e, przede wszystkim wokół ciebie jako osoby e, znanej w Policach i tej, która wygrała w plebiscycie Kobieta Przedsiębiorcza. Jak się czujesz jako zwyciężczyni? To, był, to jest pierwszy czy drugi raz, bo ja już się pogubiłem.
No tak naprawdę zgłoszona zostałam trzy razy. W dwa tysiące dziesiątym roku zajęłam drugie miejsce, w dwa tysiące jedenastym nie osiągnęłam żadnych sukcesów, no a w dwa tysiące czternastym udało mi się wygrać ten plebiscyt, z czego jestem oczywiście bardzo zadowolona.
No i wszyscy twoi fani, którzy głosowali, też na pewno są bardzo zadowoleni.
No myślę, mam nadzieję taką i bardzo im dziękuję za to, że głosowali na mnie, bo dzięki nim odzyskuję wiarę w siebie.
O, to bardzo ważne. Czy to jest rozmiar tego zwycięstwa, jakbyś oceniła, duży? Bo ja nie wiem, jaki jest wynik głosowania, powiem szczerze.
No zaskakująco duży jest ten rozmiar zwycięstwa, tak jak mówisz, bo ponad, prawie około tysiąca głosów mam przewagi nad drugą osobą.
No to tym bardziej gratuluję. Co się z tym wiąże? Jakaś gratyfikacja finansowa może albo...
Jakaś nagroda, która, <laughs> nie gratyfikacja finansowa nie, ale nagroda, która jest owiana tajemnicą i, i która zostanie wręczona w Business Center Club.
Ale nie ma takiej możliwości, żeby cię przywrócono na stanowisko dyrektora na przykład.
Nie, chyba nie.
Nie ma? Czy chyba nie ma?
Nie, nie wiem tego, nie sądzę.
No, takiej władzy raczej prasa nie ma w naszym kraju, żeby, żeby dokonać aż takiego cudu.
Nie, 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 nie.
Ale sam fakt, że ten konkurs się zakończył tak, jak się zakończył, świadczy o tym, że chyba nastąpiła duża pomyłka, jeśli chodzi o wybór dyrektora szkoły. Jak ty to oceniasz? Co prawda, jako osoba zaangażowana pewnie ci niezręcznie, ale śmiało.
No trochę mi niezręcznie, no nie mnie oceniać to, jaki jest w tej chwili dyrektor zespołu szkół. Natomiast no ja na pewno żałuję, że tak się stało, bo to było moje życie i moja praca, oddawałam siebie i mnie się zdawało, że dobrze to robiłam, czy w miarę dobrze to robiłam. No żal mi po prostu, że tak się stało.
Myślę, że tutaj y, głos tych wszystkich, którzy na ciebie oddali s-, s-, swoje kliknięcie w internecie i zagłosowali, i świadczy o tym, że ta sprawa do końca, sprawa twojego odwołania z, de facto z funkcji dyrektora, jakkolwiek by tego nie nazywał, no, nie została przez lokalną społeczność przyjęta z akceptacją i że, że, to, że, że, że ten proces jeszcze jakby trwa.
No tak jak powiedziałam wcześniej, to głosowanie troszkę przywraca mi wiarę w, w, w to, co robiłam.
Czym żyłam, bo mm, przez ostatnie trzy lata ocena moi, moich władz mnie była taka, że troszkę moje poczucie y, wartości zostało zachwiane. Byłam bardzo negatywnie oceniana, a to y, głosowanie i to i, i ci ludzie, którzy wokół mnie, y, czy, czy dla mnie y, oddają swoje głosy i swoje zaangażowanie, no przywraca mi tą wiarę.
Wiesz co, my przyszliśmy tutaj dla ciebie, do ciebie, dlatego że tak naprawdę cokolwiek byśmy nie powiedzieli na temat e, szkoły, a głównie twojej osoby w kontekście tej szkoły, to my mamy kilka tysięcy wejść na stronę internetową. To świadczy o olbrzymim zainteresowaniu i tak naprawdę e, gazeta, jej popularność w internecie, bo głównie w tej chwili w ten sposób się produkujemy, w momencie, kiedy mówimy o problemach szkoły, rośnie wielokrotnie. Takie jest olbrzymie zainteresowanie. Czy ty może masz jakieś plany związane z tą swoją popularnością, na przykład polityczne?
No ja chciałabym oddać się pracy przy oświacie i to są moje plany, choć na razie one są mgliste dosyć, ponieważ jestem na urlopie zdrowotnym.
Czyli praca zawodowa.
Chciałabym pracować zawodowo w oświacie.
A kariery politycznej nie planujesz?
Troszkę się boję tej polityki, trochę to jest dla mnie nieznany.
A polityka ciebie też się boi?
<laughs> Tak, nie wiem, nie wiem.
Czy masz propozycję?
Nie, politycznych propozycji na razie nie, nie otrzymałam.
Nikt nie przyszedł i nie powiedział: pani dyrektor, proponuję pani pierwsze miejsce na liście.
Nie, nie. Proszę wystartować? Nie, nie, nie było takich propozycji.
Nie było takiej sytuacji.
Nie.
No to niektórzy, którzy się obawiają, mogą być od tej pory szczęśliwsi, bo <laughs> widzą realne zagrożenie. No my się nie boimy, bo wierzymy w to, że tak samo jak byłaś dobrym dyrektorem, tak samo byłabyś dobrym, nie wiem, radnym, czy osobą publiczną, która wchodzi w, w, w inny obszar działania. To jeśli chodzi o te najbliższe plany, sprawę mamy jasną. Jeżeli chodzi o konkurs Kobieta Przedsiębiorcza też. Powiedz, może masz jakieś przesłanie do, do tych, którzy w tej chwili ten filmik oglądają.
No, chciałam przede wszystkim podziękować tym wszystkim ludziom, którzy, którzy i ze mną pracowali i, i teraz mnie wspierają. I wspierali mnie w głosowaniu, ale przede wszystkim wspierają mnie w tym, co się stało. I, i to jest dla mnie najwyższa nagroda, że są ludzie, którzy doceniają moją pracę, mnie, że są ze mną i za to im bardzo serdecznie dziękuję. To jest dla mnie najważniejsze. Zwłaszcza, choć nie powinnam może tak mówić, ale uczniowie, młodzież, to jest dla mnie najwyższa nagroda. To, jak mnie ocenia, oceniają młodzi ludzie, bo to dla nich pracowałam. Ale oczywiście są też ludzie dorośli, którzy, którzy mnie także wspierają i im także dziękuję.
Jeszcze może na koniec y, kilka słów na temat męża, bo on w dalszym ciągu pracuje pod rządami nowej pani dyrektor. Jak jego sytuacja po tej całej akcji, po tej próbie e, odwołania go z, z, z tej funkcji w Legnicy,
Ja myślę, że to się uspokoiło.
funkcji nauczyciela?
To się uspokoiło i że, i że to, to yy...
Uspokoiło się, tak? Następne drzwi nie są zamurowywane.
Nie, na razie nie.
Ani w sensie e, fizycznym, ani w sensie e, symbolicznym.
Na razie nie, choć pewnie w różnych kontekstach wszystko w życiu może się jeszcze zdarzyć.
No to czekamy wspólnie na rozwój wydarzeń.
Także
Wierzymy, że to wszystko się ułoży nie tylko dobrze dla ciebie, ale dla, dla, dla przede wszystkim dla młodzieży, która w Policach potrzebuje dobrej szkoły.
tak samo jak i, i wszyscy mieszkańcy Polic, którzy mają tutaj dzieci i, i chcą je wysłać do dobrej szkoły. Dobrze by było, żeby to była szkoła w Policach.